Ho, ho, ho!
To cud!
Obiło mi się o uszy, że przydałby się tu maleńki świąteczny cud.
Zdecydowanie tak, Mikołaju!
Zostały tylko 2 tygodnie do gwiazdki, a my nie mamy żadnych prezentów.
Na szczęście to żaden problem dla mojej ulubionej świątecznej kubki. Gdzie jest pan Hanki? Gdzie jest ta wielka kupa świątecznej radości?
My musieliśmy się pozbyć pana Henkiego.
Jak to się go pozbyć?
Bo pan Hanki zrobił coś złego i byliśmy zmuszeni go wyrzucić. Na zawsze.
Jezu, to co on narobił? Wyruchał dzieciaka?
Nie, on tweetował takie niestosowne rzeczy.
Tweetował takie niestosowne rzeczy? Banda jebanych, to ja zawijam na sanie.
Nie, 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 zaczekaj, błagam!
Wesołych świąt! Miłego obciągania fiuta Bezosowi, bando głupich cip!